Słuchaj tej modlitwy do końca, gdzie skoncentrujemy się na najpotężniejszej modlitwie, którą Ojciec Pio używał, aby prosić o natychmiastowe cuda. Ojciec Pio, brat kapucyn i kanonizowany święty, był znany z głębokiej duchowości, współczucia dla innych i zdolności do wstawiania się o cuda dzięki swojemu intensywnemu życiu modlitwy. Jeśli przeżywasz trudne chwile, potrzebujesz pilnej interwencji boskiej lub po prostu chcesz wzmocnić swoją wiarę poprzez modlitwę, ta potężna prośba jest dla ciebie. Ojciec Pio był głęboko przekonany o mocy modlitwy i bliskości Boga do tych, którzy go szukają z szczerym i pokornym sercem. Zanim zaczniemy, zapraszam cię do polubienia tego filmu. To pomoże innym uzyskać dostęp do tych potężnych modlitw i znaleźć pocieszenie, którego potrzebują. Subskrybuj kanał i włącz powiadomienia, aby być na bieżąco z nowymi treściami, które pomogą Ci zgłębić Twoje życie duchowe. Podziel się tą modlitwą z każdym, kto może skorzystać z odrobiny więcej wiary, nadziei i miłości w swoim życiu. Zostaw swoje prośby w komentarzach, podziel się z nami swoimi troskami i intencjami. Będziemy modlić się razem za każdą z nich. Teraz napisz w komentarzach: Ojcze Pio, módl się za nami. To nie tylko wzmocni naszą wspólnotę modlitwy, ale przygotuje Cię do przyjęcia błogosławieństw, które ta modlitwa może przynieść. Wszystko gotowe. Możemy rozpocząć tę potężną modlitwę, szukając wstawiennictwa Ojca Pio. Przez jego przykład życia poświęconego Bogu i jego niewzruszoną wiarę zbliżamy się do boskości z przekonaniem, że każda prośba zostanie wysłuchana i przyjęta. Zacznijmy teraz tę głęboką i potężną modlitwę, wzywając pomocy Ojca Pio, aby wstawił się za nami i za naszymi bliskimi przed tronem łaski Bożej. Ojcze Pio, czczony nosiciel stygmatów Chrystusa, zwracamy się do Ciebie w tej godzinie potrzeby, prosząc o Twoje potężne wstawiennictwo przed tronem łaski Bożej. Z pokornymi sercami i duchami pełnymi nadziei prosimy Cię, abyś przyniósł nasze prośby do Ojca, Syna i Ducha Świętego oraz do zawsze błogosławionej Dziewicy Maryi, Matki Bożej i naszej Matki. Ojcze Pio, prowadź nasze modlitwy ku niebu, aby każde słowo było płatkiem na kwiecie wiary. Z głębi naszych dusz wołamy o cud dla nas i naszych bliskich. Wiemy, że przez Twoje wstawiennictwo niemożliwe staje się możliwe, a nadzieja rozkwita w obliczu zniechęcenia. Jezu, ufam Tobie. Ojcze Pio, módl się za nami. Pamiętaj, o święty Ojcze, te dni, kiedy Ty również stawałeś w obliczu prób i cierpień, ale zawsze z niewzruszoną wiarą i sercem zwróconym ku Chrystusowi. Inspiruj nas do utrzymania silnej wiary w trudnych chwilach. Ojcze Pio, wstawienniku w trudnościach, módl się za nami. Jezu Chryste, źródło wszelkiego miłosierdzia, zmiłuj się nad nami.
Dziewico Mary Jo, pocieszenie strapionych, chroń nas. Prosimy Cię szczególnie, aby łaska, którą teraz wzywamy, została nam udzielona, jeśli jest to wola Boża, a przez Twoje wstawiennictwo, Ojcze Pio, oraz wszystkich świętych, nasze życia i życie naszych bliskich zostały przemienione i błogosławione. Mary Jo, Matko Łaski, Matko Miłosierdzia, w życiu i śmierci chroń nas. W ciszy tej modlitwy czujemy pocieszającą obecność świętych, którzy swoimi przykładami niewzruszonej wiary i bezinteresownej miłości prowadzą nas ku głębszej komunii z boskością. Przez Twoje modlitwy, drogi Ojcze Pio, jednoczymy się w jednym sercu i jednej duszy, wznosząc nasze głosy w pieśni wiary i nadziei. O Boże Ojcze, który objawiłeś swoją nieskończoną miłość przez cuda dokonywane w życiu święta Pio z Pietrelciny, wysłuchaj naszych próśb. Przyznaj nam błogosławieństwa, o które teraz błagamy, i umocnij nas w wierze, abyśmy, jak On, mogli być świadkami Twojej miłości w świecie. Przez Jezusa Chrystusa, naszego Pana, który żyje i króluje z Tobą i Duchem Świętym, Boga na wieki wieków. Amen. Z sercami pełnymi zaufania wciąż wzywamy Twoje imię, Święty Pio, mając nadzieję, że każde nasze słowo zostanie wysłuchane, a każda łza zobaczona przez tego, który wszystko może. Wzmacniaj naszą nadzieję w chwilach rozpaczy i prowadź nasze kroki na ścieżce dobra i prawdy. Święta Matko, pod Twoim płaszczem szukamy schronienia, pewni, że każda prośba zostanie przyjęta z miłością Matki. Wstawiaj się za nami u swojego Syna, abyśmy mogli być godni otrzymać łaski, których potrzebujemy, szczególnie w tych czasach próby. Święty Pio, niech Twoje życie poświęcenia i modlitwy będzie latarnią dla nas wszystkich. Naucz nas nosić nasz krzyż z tą spokojnością i odwagą, które pokazywałeś każdego dnia swojego ziemskiego życia. Niech Twój przykład wytrwałości i oddania oświetla nasze umysły i serca, popychając nas ku większej wierze i głębszej miłości. Z ufnością w Twoje potężne wstawiennictwo odważamy się prosić nie tylko o nasze osobiste potrzeby, ale także o pokój i uzdrowienie całego świata. Niech podziały zostaną pokonane, choroby uzdrowione, a miłość i pokój zwyciężą nienawiść i niezgodę. Święty Pio, który w modlitwie znajdowałeś pocieszenie i siłę, aby stawić czoła każdemu wyzwaniu, przyjdź z pomocą tym, którzy teraz walczą w ciemności. Niech Twoje wstawiennictwo przyniesie nam światło Chrystusa, rozpraszając wszelkie cienie strachu i wątpliwości. Jezu, Synu Boga żywego, w Tobie pokładamy całe nasze zaufanie i nadzieję. Za zasługi Twojej świętej męki, wysłuchaj naszych próśb i daj nam łaskę, abyśmy zobaczyli spełnienie Twoich obietnic w naszym życiu.
Dziewico Mary Joe, Królowo Niebios, Ty, która nieustannie wstawiasz się za nami, przynieś nasze modlitwy do Twojego Syna, abyśmy mogli doświadczyć mocy Jego miłosierdzia w każdym aspekcie naszego istnienia. Tobie, Boże Ojcze Wszechmogący, składamy tę modlitwę przez wstawiennictwo świętego Pio, pewni, że nie spojrzysz na nasze niepowodzenia, ale na wiarę, z którą Cię wzywamy. Daj nam łaskę żyć zgodnie z Twoją wolą, znajdując w każdym dniu powód do dziękczynienia i wielbienia Twojego imienia. Z tych wszystkich powodów, ufając Twojej boskiej opatrzności, kontynuujemy modlitwę nie tylko za siebie, ale za wszystkich, którzy potrzebują Twojej cudownej interwencji. Niech nasze życie będzie świadectwem Twojej miłości i mocy, a na końcu naszych dni możemy spotkać Cię twarzą w twarz, aby żyć z Tobą w pokoju i wiecznej szczęśliwości. Amen. Ojcze Pio, w ciszy tej modlitwy pokornie kładziemy się przed Tobą z duszami spra Twojego wstawiennictwa, błagając, aby nasze głosy były niesione do nieba przez Ciebie, który doświadczyłeś bólu i współczucia jak nieliczni. Przez Twoją potężną mediację prosimy o cuda dla naszych żyć i dla żyć naszych bliskich. W prostocie naszej prośby szukamy interwencji boskiej, która może pochodzić tylko z ręki Boga, poruszonej błaganiem świętego. Zostań z nami, Panie, ponieważ konieczne jest, abyś był blisko, abyśmy Cię nie zapomnieli. Tak modliłeś się, Ojcze Pio, a dziś przyjmujemy Twoje słowa jako nasze. Niech Pan pozostanie z nami, oświetlając naszą drogę i wzmacniając naszą wiarę z każdym krokiem. W każdym niepokoju, niech Twoja modlitwa zostań ze mną, Panie, będzie również naszą, a każda powtórka pogłębia naszą wspólnotę z Chrystusem. W każdej radości, niech Twoje dziękczynienia inspirowały nas do rozpoznawania każdego błogosławieństwa jako daru najwyższego. Ojcze Pio, prosimy Cię o Twoje wstawiennictwo nie tylko w sprawach fizycznych, ale także duchowych, aby ci, którzy są uwięzieni w ciemności zniechęcenia, mogli znaleźć światło Chrystusa. Wstawiaj się o cud, abyśmy mogli wyraźnie dostrzegać boski cel w każdej rzeczy i z radosnym sercem akceptować wszystko, co Bóg nam ofiarowuje. Za rany Chrystusa, za Twoje wspólne cierpienie i za Twoje stygmaty, prosimy Cię, Ojcze Pio, przynieś nasze petycje do stóp Jezusa, gdzie każda prośba jest wysłuchana, a każde serce znane. Módl się za nami, aby każda chwila wątpliwości stała się aktem wiary, każda chwila słabości dowodem siły, a każdy akt rozpaczy świadectwem nadziei. Matko Mary Joe, która byłaś zawsze przy swoim Synu od kołyski aż do krzyża, przyjmij nasze prośby, jak tylko Matka potrafi, i przedstaw je przed tronem Twojego błogosławionego Syna. Naucz nas kochać i nieustannie modlić się, jak Ty, z niezłomnym sercem i niewzruszoną wiarą.
Z każdym świtem odnawiamy naszą prośbę, a z każdym zachodem dziękujemy Ci za Twoje nieustanne wstawiennictwo. Niech nasza droga odzwierciedla miłość i wytrwałość, które pokazałeś podczas swojego życia, a nasza modlitwa niech zawsze będzie echem Twojego niebiańskiego oddania. O to wszystko modlimy się, ufając nie naszym cnotom, ale nieskończonemu miłosierdziu Boga, które dokonuje cudów przez swoich świętych, szczególnie przez Ciebie, ukochany Ojcze Pio. Niech nasze życie będzie cudem przemiany i łaski, świadectwem mocy gorliwej modlitwy i niezawodnej miłości Boga. Amen. Ojciec Pio był niezwykłym świętym, kapucyńskim bratem, który żył w XX wieku i jest pamiętany za liczne cuda i duchowe dary otrzymane od Boga. Ten film opiera się na interpretacji wydarzeń z jego życia i znakach, które Ojciec Pio nam zostawił. Jednym z najbardziej emblematycznych znaków jego obecności jest zapach róż. Wiele osób, które miały kontakt z Ojcem Pio lub odwiedziły jego klasztor, świadczyło o obecności tego niebiańskiego zapachu. Ten zapach róż jest uważany za namacalny znak jego boskiej interwencji i obecności Boga w twoim życiu. Jeśli pragniesz poczuć boską moc w swoim domu, wpisz słowa: Boże, wejdź do mojego domu. W tym filmie zbadamy 5 znaków wskazujących na obecność Boga w twoim domu, rozważając niezwykłe życie i duchowość Ojca Pio. Jego świadectwo inspiruje nas do szukania głębszego połączenia z Bogiem w naszym codziennym życiu poprzez modlitwę, miłosierdzie, współczucie, dążenie do świętości i wewnętrzny pokój. Bez zbędnych wstępów, rozpocznijmy naszą podróż w poszukiwaniu tych boskich znaków, mając nadzieję, że zainspirują nas w dążeniu do głębszej wiary i bardziej namacalnej obecności Boga w naszych domach. Dziękujemy, że jesteś dziś z nami i niech pokój Boży będzie z Tobą zawsze. Amen. Znak numer 1. Modlitwa. Pierwszym znakiem, że Bóg jest w Twoim domu, jest stała obecność modlitwy. Ojciec Pio poświęcał wiele godzin dziennie na modlitwę i kontemplację, szukając głębokiego połączenia z Bogiem. Kiedy włączamy modlitwę do naszego codziennego życia, tworzymy świętą przestrzeń, w której Bóg może być obecny. Nie chodzi tylko o odmawianie tradycyjnych modlitw, ale również o prowadzenie osobistego dialogu z Bogiem, dzielenie się naszymi radościami, troskami i wdzięcznością. Modlitwa staje się mostem między naszym sercem a boskością, przekształcając nasz dom w miejsce refleksji i wspólnoty. Znak numer 2. Miłosierdzie. Drugim znakiem jest akt miłosierdzia. Ojciec Pio poświęcił swoje życie pomaganiu innym, zwłaszcza najbardziej potrzebującym. Miłosierdzie jest namacalnym przejawem miłości Boga i może być praktykowane na wiele sposobów, pomagając biednym, wspierając tych, którzy są w trudnej sytuacji, ofiarując swój czas i talenty na rzecz wspólnego dobra. Kiedy praktykujemy miłosierdzie w naszych domach, odzwierciedlamy obecność Boga, ponieważ Bóg jest miłością.
Hojność i pomoc innym tworzą atmosferę miłości i współczucia, którą Bóg może pobłogosławić. Znak numer 3. Współczucie. Trzecim znakiem jest współczucie. Ojciec Pio miał głęboko współczujące serce wobec cierpiących, do tego stopnia, że był znany jako spowiednik świata. Współczucie skłania nas do postawienia się w sytuacji innych, słuchania ich historii i oferowania pociechy. Kiedy potrafimy okazywać współczucie wobec innych w naszym domu, odzwierciedlamy miłość Boga. Współczucie tworzy atmosferę empatii i zrozumienia, którą można odczuć jako znak obecności Boga. Znak numer 4. Dążenie do świętości. Czwartym znakiem jest dążenie do świętości. Ojciec Pio prowadził życie o niezwykłej świętości, przestrzegając nauk Ewangelii i nieustannie dążąc do wypełnienia woli Bożej. Dążenie do świętości w naszym domu oznacza pragnienie życia zgodnie z chrześcijańskimi zasadami i wzrastania w wierze. Kiedy dążymy do świętości w naszym codziennym życiu, jest to znak, że Bóg jest pośród nas, prowadząc nas i uświęcając. Znak numer 5. Wewnętrzny pokój. Piątym znakiem jest wewnętrzny pokój. Ojciec Pio doświadczał głębokiego wewnętrznego pokoju, mimo wyzwań, przed którymi stawał. Ten pokój był owocem jego zaufania do Boga i poddania się woli Bożej. Kiedy mamy wewnętrzny pokój w naszych domach, jest to znak, że Bóg jest z nami, ponieważ pokój Boży przewyższa wszelkie zrozumienie. Ten pokój pomaga nam stawiać czoła codziennym wyzwaniom spokojem i ufnością i jest namacalnym znakiem obecności Boga w naszym życiu. Podsumowując, Ojciec Pio pozostawił nam niezwykłe duchowe dziedzictwo, a te 5 znaków Jego obecności może nas inspirować do poszukiwania Boga w naszych domach. Modlitwa, miłosierdzie, współczucie, dążenie do świętości i wewnętrzny pokój to wszystko są sposoby, w jakie możemy odzwierciedlać miłość i obecność Boga w naszym codziennym życiu. Obyśmy przyjęli tę drogę i pozwolili Bogu coraz bardziej wchodzić do naszych domów i serc. Dziękujemy, że byliście dziś z nami. I pamiętaj, aby zawsze modlić się i szukać Boga w każdym aspekcie swojego życia. Niech pokój Boży będzie z Tobą, dziś i zawsze. Amen. Chciałbym zastanowić się nad ważną lekcją, którą możemy wyciągnąć z życia Ojca Pio oraz 5 znaków obecności Boga w naszym domu. Morał jest taki, że nawet w obliczu wyzwań codziennego życia możemy znaleźć obecność Boga poprzez modlitwę, miłosierdzie, współczucie, dążenie do świętości i wewnętrzny pokój. Kiedy otwieramy nasze serca dla Boga, On zawsze jest gotowy, aby wejść do naszego domu i życia. Zachęcam Cię do znalezienia pocieszenia, siły i nadziei na tej duchowej drodze. Jeśli podobał Ci się ten film, zachęcam Cię do subskrybowania naszego kanału. W ten sposób zawsze będziesz na bieżąco z naszymi nadchodzącymi treściami i będziesz mógł dzielić się z nami tą ścieżką duchowego wzrostu. Niech pokój Boży zawsze będzie z Tobą, a Twój dom niech będzie miejscem miłości, nadziei i boskiej obecności.
Panie Boże, w Twojej obecności szukamy inspiracji poprzez życie Ojca Pio i znaki, które ujawniają Twoją bliskość w naszych domach. Niech nieustanna modlitwa zjednoczy nas z Tobą, tworząc świętą przestrzeń, w której Twoja obecność się objawia. Niech miłosierdzie prowadzi nas do pomocy tym, którzy są w potrzebie, odzwierciedlając Twoją miłość do nas. Niech współczucie skłoni nas do zrozumienia i pocieszenia tych, którzy cierpią, ukazując Twoją miłosierdzie. Niech dążenie do świętości prowadzi nas do duchowej doskonałości zgodnie z Twoją wolą. A niech wewnętrzny pokój, owoc naszego zaufania do Ciebie, będzie namacalnym znakiem Twojej obecności w naszym życiu. Obyśmy mogli otworzyć nasze serca, abyś mógł wejść do naszych domów i serc, przynosząc pocieszenie, siłę i nadzieję na naszej duchowej drodze. Amen. Ojciec Pio był niezwykłym świętym, kapucyńskim bratem, który żył w XX wieku, znanym z licznych cudów i duchowych darów otrzymanych od Boga. Ten film opiera się na interpretacji wydarzeń z jego życia oraz znaków pozostawionych przez Ojca Pio. Jednym z najbardziej ikonicznych znaków obecności Ojca Pio jest zapach róż. Wiele osób, które miały z nim kontakt lub odwiedziły jego klasztor, świadczyło o obecności tego niebiańskiego zapachu. Ten zapach jest uważany za namacalny znak jego boskiej interwencji oraz obecności Boga w Twoim życiu. Jeśli pragniesz poczuć boską moc w swoim domu, wpisz słowa: Boże, wejdź do mojego domu. Ojciec Pio prowadził życie głębokiej modlitwy i poświęcenia, z szczególną dewością do Matki Bożej, Matki Jezusa. Mówił, że zapach róż był związany z obecnością Maryi, która zawsze była blisko Niego. Dlatego, gdy czujemy zapach róż w nieoczekiwanych sytuacjach lub w specjalnych momentach, może to być znak, że Ojciec Pio i Bóg są z nami, prowadząc nas i chroniąc. W tym filmie zbadamy 5 znaków wskazujących na obecność Boga w Twoim domu, rozważając niezwykłe życie i duchowość Ojca Pio. Jego świadectwo inspiruje nas do szukania głębszego połączenia z Bogiem w naszym codziennym życiu poprzez modlitwę, miłosierdzie, współczucie, dążenie do świętości i wewnętrzny pokój. Bez zbędnych wstępów, rozpocznijmy naszą podróż w poszukiwaniu tych boskich znaków, mając nadzieję, że zainspirują nas w dążeniu do głębszej wiary i bardziej namacalnej obecności Boga w naszych domach. Dziękujemy, że jesteś dzisiaj z nami i niech pokój Boży zawsze będzie z Tobą. Amen. Miłosierdzie jest drugim znakiem. Ojciec Pio poświęcił swoje życie pomaganiu innym, zwłaszcza najbardziej potrzebującym. Miłosierdzie jest konkretnym przejawem miłości Boga i może być praktykowane na wiele sposobów, pomagając biednym, wspierając tych, którzy są w trudnej sytuacji, ofiarując czas i talenty dla wspólnego dobra. Kiedy praktykujemy miłosierdzie w naszych domach, odzwierciedlamy obecność Boga, ponieważ Bóg jest miłością.
Hojność i pomoc innym tworzą atmosferę miłości i współczucia, którą Bóg może pobłogosławić. Trzecim znakiem jest współczucie. Ojciec Pio miał głęboko współczujące serce wobec cierpiących, na tyle, że był znany jako spowiednik świata. Współczucie skłania nas do postawienia się w sytuacji innych, słuchania ich historii i oferowania pociechy. Kiedy okazujemy współczucie innym w naszym domu, odzwierciedlamy miłość Boga. Współczucie tworzy atmosferę empatii i zrozumienia, którą można odczuć jako znak obecności Boga. Czwartym znakiem jest dążenie do świętości. Ojciec Pio prowadził życie niezwykłej świętości, przestrzegając nauk Ewangelii i nieustannie dążąc do wypełnienia woli Bożej. Dążenie do świętości w naszych domach oznacza pragnienie życia zgodnie z zasadami chrześcijańskimi i wzrastania w wierze. Kiedy szukamy świętości w naszym codziennym życiu, jest to znak, że Bóg jest pośród nas, prowadząc nas i uświęcając. Piątym znakiem jest wewnętrzny pokój. Pomimo wyzwań, które napotkał w swoim życiu, Ojciec Pio doświadczał głębokiego wewnętrznego pokoju, będącego owocem jego zaufania do Boga i poddania się woli Bożej. Kiedy odnajdujemy wewnętrzny pokój w naszych domach, jest to znak, że Bóg jest z nami, ponieważ pokój Boży przewyższa wszelkie zrozumienie. Ten pokój pomaga nam stawiać czoła codziennym trudnościom spokojem i zaufaniem oraz jest namacalnym znakiem obecności Boga w naszym życiu. Podsumowując, Ojciec Pio pozostawił nam niezwykłe dziedzictwo duchowe, a te 5 znaków Jego obecności może inspirować nas do szukania Boga w naszych domach. Modlitwa, miłosierdzie, współczucie, dążenie do świętości i wewnętrzny pokój to wszystko sposoby, w jakie możemy odzwierciedlać miłość i obecność Boga w naszym codziennym życiu. Obyśmy mogli przyjąć tę drogę i pozwolić Bogu coraz bardziej wkraczać do naszych domów i serc. Dziękujemy, że byliście z nami dzisiaj. I zawsze pamiętajcie, aby modlić się i szukać Boga w każdym aspekcie waszego życia. Niech pokój Boży zawsze będzie z wami. Amen.